Wieczór, cisza, spokój. Wracam z siłowni. Chcecie zobaczyć moją choinkę? Hehe. Zobaczcie, jaką Nygus ma choinkę. Zatkało kakao. Hehe. Kto z was ma taką choinkę? No, piszcie, cwaniacy, w komentarzach. Kto z was ma taką choinkę? Bo ja widzę tą choinkę ze swojego okna. No, jak otworzę sobie okno, czy w kuchni, czy w pokoju, to widzę właśnie choinkę. I dlatego ja już nie muszę żadnej choinki ubierać na święta. Po co? Jak mam taką. Specjalnie mam taką dużą, bo mam sporo widzów na YouTube, na dwóch kanałach. Duża choinka i dużo miejsca na prezenty pod choinką. Także czekam na te wszystkie niespodzianki od moich widzów, <laughs> co mi przyszykowali na święta. No, ja pierniczę. Jest petarda? No, jest petarda. Przyznajcie, że jest petarda, bo świąt nie będzie. Grinch nadejdzie. <laughs> No, idę do chaty. Już mam niedaleko. No, jak sobie wyjrzę przez okno, to właśnie mam taki widok. Fajnie? Fajnie. Lekki wiaterek. Piździ jak w Kieleckim, normalka. Ktoś sobie na ławeczce siedzi. Ale aż dziwne, że gawronów dzisiaj nie ma. Wronów, gawronów, kruków i tych innych. Cisza, spokój. No, jestem ciekaw, gdzie one mają noclegownię. No, gdzie one nocują? Ich tutaj są setki, a może nawet tysiące. Gdzie one wszystkie nocują? A w dzień przylatują tutaj na szabrowanie. Wszystko ze śmietników potrafią wyciągnąć. Gargamele brzydkie. No dobra, zbliżam się powoli do chaty. Udanego weekendu dla wszystkich, spokojnej nocy. Cześć.